Siemaneczko, cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z BlockstarPlanet na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny odcinek z parkour od widzów, więc na sam start zostaw łapkę w górę za kolejny odcineczek. Jeżeli chcesz następny odcinek z parkour od widzów niedługo, to strzel łapkę w górę pod tym odcineczkiem w tym momencie. Od poprzedniego odcinka minął aż tydzień i poprosiłem was, żebyście zbudowali parkoury pod właśnie tą nazwą i jest ich naprawdę, naprawdę sporo, co wam bardzo dziękuję. W sumie możemy zacząć od jakiegoś parkura. Co to jest za parkour od Jolo Collo? Dobra, zobaczmy sobie. I też jeżeli jesteś nowy i nie subujesz tego kanału, to zostaw suba, będę ci mega wdzięczny, jeżeli go zostawisz. Możesz sprawdzić, czy masz włączony dzwoneczek, oczywiście z włączonymi powiadomieniami. Też widziałem komentarze, że pisaliście swoje niki, ponieważ też będę losować z komentarzy z poprzedniego odcinka. Także jeżeli chcecie w następnym odcinku mieć szansę też na to, żebym przeszedł wasz parkour, no to teraz piszcie swoje niki w komentarzu. A co to jest za klocek? To jest ten chyba miód, o Jezus, ale on wyglądał jak smoła i w sumie nie zauważyłem, że to jest w ogóle ta smoła. Nie dam rady przejść, ale bardzo bym chciał wszystkie przejść. I w ogóle pisaliście mi w komentarzach, że właśnie teraz kryształy nie nazywają się kryształami, tylko nazywają się punktami kontrolnymi. I właśnie tam w sumie było widać, że tam był taki napis osiągnięto punkt kontrolny, a tak zawsze nie pisało, więc no więc kurczę, no nie, to jest psychofanka i ja, jako takie chibi i mamy portale. Dobra, ja wybieram lewy, bo ja lubię lewą stronę. Dobrze, okej. Ta osoba wie, jaka jest moja ulubiona strona oczywiście, czyli lewa. Tak, tak, tylko podpowiadam wam, widzowie. Dobra, tyk, tyk, nigdy prawa, bo prawa jest, ja nie lubię prawej strony, lewa strona jest zawsze fajna, więc wiecie, o co chodzi. W ogóle parkour bardzo fajny, okej, patrzcie teraz, czekajcie, czekajcie, zginiemy sobie. Ale to teraz dziwacznie wygląda, kontynuuj od punktu kontrolnego, no. No nie wiem, po co tak w sumie zrobili, po co oni zmienili, skoro no, nazwa nie była jakaś taka dziwna, no kryształ parkouru, no taka swoja nazwa i tyle, no. A po co zmienili na punkt kontrolny, nie mam pojęcia. No ale cóż, ja tak będę tak nazywać to kryształem, no bo wygląda jak kryształ. A jeszcze niby jakieś inne nazwy się zmieniły, ale już nie pamiętam, co tam jeszcze zostało zmienione, bo czytałem te komentarze 2 dni temu i już nie pamiętam, co jeszcze zostało zmienione, ale chyba jeszcze coś zmienili, bo tam było właśnie, że punkt kontrolny jako kryształ i jeszcze coś, ale coś to już serio nie wiem. No dobra, ej, no nie, ej, co mam zrobić, bo... Aha, <laughs> dobra, ja nie wiem, jak mam to przejść. No fajny po prostu. Czemu tam był mój czerwony skin? Nie wiem, to jest bardzo podejrzane, muszę to sprawdzić. Muszę to sprawdzić, co? Parkour od widzów? Niemożliwe. <laughs> Dobra, lecimy w dół, dobra, witam, witam. O, mam jakieś linki, dobra, fajny, fajny. O kurczę, jak mam tu teraz przejść, bo tu, a mogę, dobra, mogę, dobrze, wszystko pod kontrolą. Okej, mamy galaretkowe, ale fajne, let's go, okej. Ja tu jestem, halo. Proszę, ja chcę tu przejść, okej, okej. Patrzcie na to, jestem, czemu ja krwawię krwią, co? <laughs> Krwawię krwią.
Nieważne, nie wiem, co ja gadam. Gdzie teraz? O, siema, czy ja mam jakiś x-ik tutaj? Jakieś niby słodkie? A, okej, dobra, pyk, pyk. Nie wiem, czy ja będę skakać, nie, ja nie będę, ja nie będę. O, latające? Nie, nie latające, dobra, rekord dnia. Fajny parkour, taki troszkę wąski, ale miał swój fajny klimat. Tutaj mam, co to jest? To jakieś dziwne, nie wiem, co to niektórzy ludzie kombinują, ale fajnie, że jakiś kreatywny parkour, nigdy takiego czegoś nie widziałem, o co w tym chodzi? Dobra, pogłaszczemy sobie żeby żarki. I co, gdzie są klucze? Aha, bo mogę skakać, ale patrzcie, skakam i nie daję lawy, w sensie nie zahacam o lawę. Nie gadaj, nie gadaj, Karol, jesteś mistrzem, bo to chyba jakiś Karol budował. Nie no i ja nie wierzę, jakie to jest mądre. Ja myślałem, że kiedyś nie dało się skakać, w sensie... Mi się wydaje, że kiedyś ktoś próbował takie coś robić, ale nie dało się skakać. A teraz się da skakać, chyba że zawsze się dało, ale jak tak ktoś coś wymyślił, to fajne, ej ludzie, róbcie takich więcej, w sensie... Wiecie, nie przesadźcie oczywiście, ale czasami takie skoki, na przykład zamiast używania głupich bram na początku parkura, które raczej prawie każdego denerwują, w sensie klucze, że potem macie odblokować bramę, to takie coś mi się o wiele bardziej podobało, to takie fajne, fajne skoki są kolorowe, spoko, bardzo mi się podoba pomysł. Karol, otrzymasz ode mnie lajka, bo naprawdę świetny pomysł. O kurde, jaskiniowy parkour, dobra, lecimy, domik tutaj zbudował albo zbudowała. Aha, okej, dobra. O kurczę, to jest troszeczkę trudne. Nie wiem, jak mam to przejść? O, jak ta Pinki to zrobiła? Ja to chcę, jak chcę się dowiedzieć. O, i właśnie po tym parkurze sobie wylosujemy z komentarzy, bo bym prawie zapomniał i bym nie wylosował nic. Ja tu muszę chyba tak zrobić, ale to jest ciężkie, bo tutaj na dwie kratki to jest chyba mało możliwe. Chyba łatwiej jest tak, tak mi się wydaje. Tutaj, żeby zrobić po bokach. Okej, raz, dwa, trzy, okej. Tutaj możemy. Tutaj chyba znowu musimy do góry skoczyć. Dobra, i fajny parkour. Pójdziemy tą stroną teraz. I teraz tu! Nie! Co? Czemu tam było jakiś klocek? Ej, nie, no nie, no już byłem już tu blisko. I o co chodzi? Czekaj, może da się na dwie kratki, tylko ja jestem jakiś boi dupa. O, aha. Faktycznie, faktycznie. Da się, ale wiecie, no. Troszeczkę bym musiał poćwiczyć, żebym mógł to wyczuć, bo w sumie nie ogarniam, jak to działa, że czasami zahaczam, a czasami nie. Dobra, to jest ostatni skok i chciałem to zrobić, patrzcie widzowie, bo tutaj, no nie przejdę, czyli muszę tutaj, ale tutaj się nie da przeskoczyć, tak mi się wydaje. No nikt tego nie przyszedł, więc nie mam pewności, czy to się da w ogóle, bo tutaj do góry nie wskoczę za Chiny, więc jedynym wyjściem jest tu. A tu się nie da. Albo się da, ale jakoś trzeba wykombinować. Jak na razie chyba wyjdę z tego parkurka. No przykro mi, bo parkour zapowiadał się na naprawdę fajny, długi i ciekawy, tylko ten początek jest taki troszeczkę, no podejrzanie niemożliwy po prostu, jakby, ale ogólnie to naprawdę fajny parkour i daję lajka.
Czemu to jest meta niebieska? Jak to ktoś zrobił? Halo? Ja nie wierzę, muszę to sprawdzić. I tu w ogóle wszystko jest tak zbugowane na tym parkurze, patrzcie. Lawa jest taka bardzo różowo albo fioletowa. Więc zobaczmy, nie gadaj, czy tam jest, nie, ja muszę zobaczyć, czy tam jest niebieska meta. Ja muszę się przekonać, nie? Bo mi to nie daje spokoju, ja to muszę zobaczyć. Proszę, żeby to była niebieska meta, bo to będzie bardzo coś ciekawego. Ale chyba to pewnie jest tylko jakiś bug, tylko i nic takiego się raczej nie wydarzy, ale możemy oczywiście sprawdzić i się przekonać. Okej, i nie, niestety meta jest identyczna, taka jak zawsze, tylko na tej miniaturce jakimś cudem jest niebieska. Nie wiem, jak to gościu zrobiłeś, wy tego chyba widzieć nie będziecie, ale uznajcie, że teraz losuję i losuję osobę i wylosowałem osobę o niku Peki12. Więc gratuluję. Jest to taki parkour troszeczkę basicowy, ale możemy sobie go sprawdzić. Zobaczmy, czy nam pójdzie tutaj. Czy są kluczyki z tyłu, bo tak troszeczkę to... Nie, chyba nie ma. Witam, witam, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Lecimy, widzowie, dobra, hop, hop, lecimy, skaczemy, skaczemy. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, pyk, dobra, Pinkie Pie, musimy cię dogonić. O, piernik masz, bo tutaj nawet ma koleżanka. Okej, tu, tutaj, tutaj. Lecimy, musimy ją szybko dogonić, dobra. Tak, tak. Skrócik, jump. Pinkie Pie, dawaj, dawaj, ona ma jakieś cheaty koleżanka, albo nie ma, zaraz wyprzedzę. O, jaki skrót, wow, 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 ale uniki, dobra, one, tu, i tu, i tu, i tu, i tu, dobra. Co, ona się odwróciła, żeby zobaczyć, a teraz jestem ja pierwszy, albo nie jestem pierwszy, bo czasami się to w ogóle buguje, że czasami jesteś pierwszy, a czasami nie jesteś, ale chyba teraz już jestem, teraz już chyba na 100% jestem pierwszy. Także, no niestety, zobaczmy. Oj, dobra, ona mnie goni, ona mnie goni. Czekam, czekam, czekam. Tak, tak, dobra, pyk, pyk. Nie kumam tego. Losujemy, losujemy. Na kogo wypadnie tego Benz, co tu mamy? Okej, zaczynamy w jakimś więzieniu? Nie, jakaś jaskinia, dobra, jaskinia tu mamy. Jakiś tutaj, dobra, ja tu uciekam. Jakiś most, taki bardzo zepsuty most, taki dziurawy trochę, ale... Albo nie most to jest, nie wiem co to jest. Jakiś taki motyw parkura, taki wiecie. O, czemu ktoś tu ma jakiegoś fajnego takiego tego? Co ty masz? Halo, ej, weź mi to pokaż. Ha, ej, poczekaj, Oliwek, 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 halo. Ej? Aha, co? To jest tam ktoś miał innego skina, albo mi się tak tylko wydawało. Dobra, i to koniec parkura. Krótki. Najkrótszy chyba z całego odcinka, tak mi się wydaje. Okej, 7 godzin temu, także całkiem świeży parkour. Robimy, widzowie, speedrun. Lecimy, lecimy, lecimy jak najszybciej do góry. Zobaczmy, czy nam się uda. Nie wiem, ten parkour jest taki ciekawy, ciekawy, bo zawsze przeważnie jak takie coś było, to było to robione jako dropper, czyli że spadujemy w dół i na dole jest meta. Mamy na odwrót zrobione, że mamy jakby taki parkour. Nie no, nie parkour, po prostu wspinamy się do góry. Całkiem relaksacyjny parkour. Dobra, no i tu mamy już metę. Okej, o nie, Pinkie Pie, nie, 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 nie będziesz pierwsza. Nie, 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 dobra.
Udało się. Jakaś ciekawa miniaturka, ho, ho, ho. To jest ciekawe, bo tu mamy jakąś wieżę, a tego jeszcze w dzisiejszym odcinku nie było, także sobie sprawdzimy od chyba Piniosu, jak dobrze przeczytałem. Także pozdrawiam ciebie serdecznie i lecimy. Mamy na początku parkour taki dookoła parkurek. Musimy na początku do tej wieży się dostać, bo chyba w tej wieży będzie taki fajny parkour, takie mam nadzieję, oczekiwania do tego parkura, że tam do wieży wejdziemy i będzie super. No niestety Pinkie Pie zginęła, no niestety, ale mamy wchodzenie do wieży i mamy kryształ. Jak to wygląda? No całkiem spoko, dobra, pyk, pyk, lecimy, lecimy. Maka paka, co wy piszecie? Jaka maka paka? Maka paka? Aha, wyszliśmy z tej wieży, super, ja myślałem, że to będzie więcej parkura w tej wieży, ale niestety nie ma. Dobra, hop, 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 okej, lawa, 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 okej, uleczymy się, uleczymy się, uleczymy się, bo mamy mało HP, już nie mamy, już mamy pełne HP, jakieś kulki miodu. Okej, a to bije, te kolce biją, o nie, dobrze, do góry, hopsa, hopsa, jakiś, jesteś... Kot? Co? Nie, jesteś mot? Nie, nie wiem o co to, nie wiem co tam pisze. Okej, lecimy po kryształ parkura, to znaczy punkt kontrolny, niezwykły punkt kontrolny. <laughs> Dobra, o, to jest, mamy linkę, spinamy się, spinaj się. Dobra, co tu się stało? Dobra, trochę tutaj zamieszanie na tym parkurze, dużo się dzieje ogólnie. Tak, tak, okej. Dawaj na solo. To ty gadasz, Krystian. Nie wiem, o co ci chodzi w ogóle. To jest za ściana, okej. Tęczowa ściana, pośrodku parkura, takiego całkiem mrocznego. Oreolski, jeszcze klasycznie oreolski z 2014 roku. Typowo, hop, hop. I mamy metę. Tu mógłbym spaść, jakbym tu spadł, to bym zakończył ten odcinek, okej? Siemano.